From Doctor Sattler.
Cześć, jeżeli wszystko dobrze się nagrywa. A. Na pewno nie.
Hey!
Dobra, to nie jest ten save.
Welcome back.
Kurde.
Welcome back.
Okej. Jest.
Message from Doctor Sattler.
A cztery. A, i to pokażę wam, co nowego jest w tym. Okej, okay, trzeba będzie galiny znowu zapętlać. O, ten. Chodzi o to, że... Yy, dobra, to są
It's good to know you're keeping an eye on things.
zaury. Tutaj w sensie tak. Muszę ten. A, już mam to za załatwione.
Message from Doctor Sattler.
O to chodzi, że no, mamy tutaj, to wziąłem tym razem cztery albertozaury zamiast jednego.
Welcome back.
Są tyranozaur, są stegozaury, ale tym razem mamy też velociraptory.
Message from Doctor Wu.
Nagranego odcinka y, już zdobyłem. Jeszcze mogę wam pokazać jeden większy ten. Mamy brachiozaury.
Message from Doctor Sattler.
I dzisiaj chyba zdobędziemy, postaramy się zdobyć jeszcze y, te kamarazaury.
Message from Doctor Grant.
Jeżeli powiedziałem to w pełni dobrze. Kamarazaury i homocefale.
Well, this is interesting. What should we do?
Yes. Great.
Okej, tak. Tak. Czekajcie. Yy... Tak, trzeba będzie jeszcze. Nie wszystko zdobyłem. To co miał.
How can I help?
Jeszcze zdobędę te, te homocefale, to zmieniamy.
O ja już, a zapomniałem, przecież zdobyłem już te wszystkie, tak właściwie tak.
Urgent message from Doctor Sattler.
Zdobyłem już wszystkie wcześniej zauropody. I to jest taki jak ten...
This is a major problem for us. You must act immediately.
Kurde, i znowu ta. O, jednak są. Jest.
Urgent message from Doctor Sattler.
Kurde.
Great to see you again.
Dobra, poczekajcie do siedmiu.
Sure.
Return to base.
Dobra. Czekajcie. A to nie tu. Bo próbowałem właściwie jeszcze, żebyśmy wzięli... A nie. No, żebyśmy zrobili tor balonu.
Message from the park administrator.
Rabis. Rabies.
Are you gonna let...
Message from Doctor Grant.
Dobra.
What's your plan here?
Kurde, co za imbecyle. Żrą same siebie.
Message from Doctor Grant.
Dziady zeżrą same siebie.
What should we do about this?
I to będzie już większość czasu takie pierdolowate. Coś się się
I can't believe this is happening. What should we do?
Dobra, Revive. Dobrze, że przynajmniej te dilopozaury nie są jak te velociraptory, które się ciągle drą i się same gryzą. Nienawidzę.
You must do something about this.
Okej, homocefal.
Good choice.
Kurde, jednak lo. Hello.
A może jednak nie?
Why not?
Brachiozaur. Kurde, ile się nie. Ponad. Jeden dziad musi zawsze ten. Jest zawsze wkurzony.
Message from Doctor Grant.
Wszystkich dziad zapierniczy.
Great to see you again.
Dobra, taki zestaw to będzie te pięćdziesiąt.
What should we do about this?
A to nic nie. Kurde, zapomniałem znowu, że to ja mam ten kamera zabrać.
I'd like your thoughts on this.
Ja zapominam ciągle. No, w następnym odcinku użyję magicznego kodu, który mi odblokuje jeszcze jedno posiadłość. Jeszcze jedn, jedne stacje wykopalisk. A w ostatnim, a w późniejszym odcinku będzie coś niewiarygodnego, ale nie będę tego spoilerować. Ty, coraz lepiej jest.
Message from Doctor Wu.
Dobra, chyba jednak teraz trochę o tych gości zadbam.
Message from Doctor Grant.
Dam im te całe ławki.
Urgent message from Doctor Sattler. Message from Doctor Wu.
Okej, super.
Urgent message from Doctor Sattler.
Znowu poszedł. Czy jakoś tam.
This is a major problem for us. You must act immediately.
Kurde, umiera. Kompost! Kościół, kompost. Kompost.
You must do something about this.
Kurde, co to tak choruje? Rabierdes. Rabierdes! Ramira Mexicano. Rabiera Mexicano. Dziady.
Urgent message from the park warden.
Kurde, co tu się... Kurde, ja pierniczę, żeby...
Can you look after this while I get a soda?
Urgent message from the park warden.
Dziada trzeba uśpić. To nie jest takie trudne. Nie rozumiem, o co dziadowi chodzi. Ma wszystko, ma jedzenie, ma picie, jechane wycho wychodki ma. Ma wyjdzie po terrarium. Tylko, że dla, tylko, że dla linii genetycznej, która wymarła, to dodatkowo jeszcze trzeba dwudziestu kilometrów, czyli terrarium dla osobnika około pięćset kilometrów na pięćset kilometrów. No może ze... Kurde, gdzie to... A. Okej, dobra, że przynajmniej oddano mi jedną, kurde, gwiazdkę, chociaż tyle.
This is a complete disaster. Will you do something now? Are you gonna let this go on? Do something.
Dobra, trzeba wszystkie... Boże, no co?
Hi there.
Co?
Good.
Daj tyle, ile się da, kurde. Te dziady to po prostu chyba są jakieś poje. Ane. Z tym
Great to see you again.
Te całe raptory są jakieś pojechane. Jechane. Kurde. Dilofozaur. No dobra, może też rabar, rebertise.
This is looking very fast. Make
Homocef, homo, homalocephal.
You've got to do something about this. You must respond to this immediately.
Super! Tylko kurde, co ja miałem mówić? Abebozaury, abebozaury. Dobra. A, homocefale.
Great to see you again.
Mieliśmy puszczać.
Right.
sześćdziesiąt osobników na początek, jak zwykle. Ja pierniczę, jakie to, to kurde duże. Chyba czas powiększyć je. Jakie te... Dobra, może jednak.
Message from Doctor Grant.
Ladies and gentlemen, we are happy to announce the arrival of our new attraction, the exotic Asian herbivore, Homalocephale. Please enjoy these cute little critters.
Urgent message from Doctor Wu.
Kurczę, nie kurde, F P S. No, w sumie niezłe, ale to te dźwięki mogły być tro-, mogły być trochę, trochę lepsze. Ale i tak, całkiem, całkiem okej. Kurde, nawet jednego nie ma tutaj widoczności, nawet jednej punktu widokowego czatu naprawić.
Message from Doctor Sattler.
Okej. Okej.
Hey!
Kurde. Ale nie pasuje ten numer te watch, to po prostu ja pierniczę, to ma
How can I help? Yeah.
Ja pierdolę. To jest to za każdym razem trzeba dawać.
Great to see you again.
Bo znowu będę same siebie zapier. O, jest Bajortor!
Message from Doctor Sattler.
Albertozaur!
Great to see you again. Good.
Message from Doctor Sattler.
Albertozaur kolejny wymiera. <laughs> No nie. Ja myślę, że tutaj będzie mniejszy wychodek. Hmm, powiedzmy
Message from the park administrator.
teraz. Nie, nie, nie to, nie to. Um, ten drugi.
What would you recommend here?
Tyranozaur, a tam
Yeah.
raz też jesteśmy. A więc tak źle to nie. Jeszcze, jeszcze się całkiem nie rozłożył. Okej, dobra, jeszcze jest ciało świeże, to jeszcze dziad się inny, nowy się dziad po C.
Message from Doctor Sattler.
Okej. Zapraszamy na chwilę.
Message from Doctor Grant.
What should we do here?
Okej, teraz...
Great to see you again.
A, zapomniałem mi ten balon tor zrobić. Tor balon. Hmm. No trochę bez sensu tak to robić tutaj, żeby tyle się gości naszli, żeby ten... Żeby jedno rzecz było. Więc kurde, gdzie się podziało? A biedny te. Ja pierniczę. Okej, jestem. Jestem. Dobra, super. I super. Kurczę, chyba nie idą akurat. No dobra.
Welcome back.
Eee, chyba jednak to usunę. Dobrze, że przynajmniej, przynajmniej ci pracownicy sprzątający mają inteligencję taką, że mogą znaleźć drogę.
Message from Doctor Grant.
Okej. Super, super.
What would you like us to do?
Raptorki oczywiście. To będzie potrzebne. Nie no.
Can you look after this while I get a soda?
O. O.
Okej. Okay. Tak. Okej. Jeżeli odpowiednio dużo się nagrywa te może trzydzieści dwadzieścia pięć minut, to w sumie mogę powiedzieć, że już możemy się w sumie żegnać, a więc no cześć do, i do zobaczenia. Cześć, do zobaczenia w kolejnych odcinkach z Jurassic Park Operation Genesis.